Dobra, siema widzowie. Nagrywamy odcinek teraz. Yy, będę teraz zbierał właśnie dla was yy, tego, yy, ten yy, klucz elfa. Znaczy dla mnie, ale potem dla was biorę. A jak napiszecie, ja, na, napiszcie, napiszcie w komentarzach hashtag Alan to najlepszy kolega, bez spacji wszystko, to dostaniecie ten klucz. Bo serio, no bo on jest najlepszy. Ach. Oczywiście Alan zero siedem zero siedem jeden siedem, ale wy napiszcie Alan. Czekaj, ja wam napiszę, jak macie napisać na czacie, na tym, w komentarzu. Musicie, o tak musicie napisać. Yy, Alan to najlepszy kolega z hashtagiem. I po prostu yy, będę losował. Ja tu miecem z Fire Aspektem biję. No niemiły bałwan! Nienawidzę go. Zniknął. Co za cham. Nała! Mój kilo. Jak robię? Pum, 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 pum. To jeszcze kopię? Nie. Dobra, git. Skopię sobie to. Tutaj z tego kamyki wypadają. Z tego. Już. Ale to jest O P! Prezenty. Patrzcie, prawie dwa staki nazbierałem. Za kamyki. To pamiętam, jak wczoraj grałem. Ja zbieram też te, bo to też się... Dobrze ci tak. Chciałbym mieć Elkę, ale nie mam Elki. O, dziadeczki. Siema dziadku, siema dziadku. Siema, siema, siema. Zdednij. O, dedł. Zbiorę sobie to. Bałwan.
Pokazuję wam, widzowie, że normalnie też można zbierać sobie. Ale ja nie mogę włączyć tego bonusu niestety. Ale chciałbym. Ale nie mogę. Dobra, prezenty. Sople lodu. Dobra. Mam pięć prezentów, jeszcze pięć. A może wymienię dwa klucze. To kupię ten. <clears throat> To jeden będzie dla was i drugi będzie dla mnie. Oczywiście, widzowie moi kochani. A, przypominam, y, hashtag, hashtag Alan to, naj, to najlepszy, najlepszy kolega. Kolega. Tak musicie napisać y, w komentarzach. Y, to y, y, bierzecie i musicie mieć suba u mnie. I na ka- musicie mieć suba u mnie na kanale. Musicie mieć suba y, na kanale, na tym kanale. I jeszcze na tym kanale. Na tym chyba, tak, tak, tak to jest, no. Na tych dwóch kanałach musicie, na tych trzech kama- kanałach musicie mieć suba. To, yy, to yy, tego, to, yy, to, te, to bierzecie yy, udział w konkursie yy, na ten klucz elfa. O, Nether został łączony. Siemka Al. Siema. Napiszę mu potem, żeby zobaczył sobie ten filmik. <clears throat> Przypominam, piszcie w komentarzach, Alan to najlepszy kolega, najlepszy kole, kolega. Yy, I musicie subować te dwa kanały, znaczy trzy, bo jeszcze mój. Ten, na czym nagrywam, ten i ten. Musicie, musicie, chyba taka nazwa. Musicie te dwa kanały, trzy kanały, bo jeszcze mój i ten. Musicie te trzy kanały subować, to bierzecie udział w konkursie o klucz elfa. Właśnie. Wieża Tojtka.
Papilun, gdzie? O, tutaj są. No. E, może jak zobaczy ten filmik, to już nie będzie na mnie obrażony. Czekaj, thanks Mikołaj, thanks. Thanks Mikołaj. Thanks Mikołaj napisałem. Wysłałem. A może podaruj dwa prezenty. Tak, no nie wiem. Ile dziadków? Ile dziadków, żeby mi nie zniknęły. Ile dziadków do orzechów! Dobra, zniknęły tamte, bo nie mieli antylogauta. O, i ten też zniknął. Ale ile dziadków było? Chyba idę na tą strefę dla tego. Dla Mikołajów i dla elfów. Dobra, idę tam, bo tam już o wiele szybciej zbierę. Bo chcę, chcę, chcę tam pójść tylko dlatego, żeby dla was szybciej zebrać, wiecie, prezenciki. O, jest jakiś Mikołaj. Siema Mikołaj. Pam, pa, pa, pam, pam, pa, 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 pa. Na mnie za chwilę i tak są wyjścia, ale okej. Dobra, ja pójdę z... Aha, wszystko skopał mi. No aha. I tyle. A tu jeszcze są. Ja nie wiedziałem. Aha. Aha. I to jest Ponix. A jest tu jeszcze coś? Nie. Teraz dół. A, na dole nic nie ma. Teraz dół. O, tutaj są, jest. Tu, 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 tu. I se zbieramy nasze... Nie ma naszego ulubionego, ale to możemy sobie pozbierać. Dobra, już tutaj prezenty. Prezenty. O, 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 o. Siedem prezencików już mamy. Teraz będzie osiem.
I jeszcze będzie dziewięć. Dobra, i ostatni prezencik i mamy dla was klucz, widzowie. Znaczy, no, no nie wiem, po co nagrywałem ten film, ale okej. Mhm, mhm. Mam tu całą wolną strefę, oni są tam. Nie, nie, nie. Nie, nie. Nie, dobra, git. Ja sobie tutaj kopię, bo tu nikogo nie ma. Jestem na shifcie, więc... Ale ja też są na shifcie. Oni tam są, oni tam są, o tam. Przypominam, hashtag Alan to najlepszy kolega bez spacji i bierzecie udział. Oczywiście subskrybować te trzy kanały, zrobijcie sobie film. Jak chcecie. Dobra, ostatni prezencik. I jest klucz elfa. E, dobra. Kupiłem dla was, widzowie. Koniec tego filmiku, niestety. Na razie.